Wielu małżonkom, którzy myślą o adopcji, pojawia się też takie pytanie, czy możliwe jest stworzenie więzi z dzieckiem, które przyjdzie do naszej rodziny. Można by to pytanie też zadać w inny sposób. Czy możliwe jest to, że dwie dorosłe osoby, które nigdy wcześniej siebie nie znały, poznały się jako już osoby w dojrzałym wieku, spotykają się i czy one mogą też stworzyć więź? Gdyby tak nie było, nie tworzyłyby się pary, potem małżeństwa, nie tworzyłyby się przyjaźnie. Co pomaga stworzyć więź między dzieckiem adopcyjnym a jego przyszłymi rodzicami? Na pewno pomaga to, że rodzice dobrze rozpoznają i odpowiadają na potrzeby dziecka. Czasem kandydatom na rodziców adopcyjnych wydaje się, że dziecku trzeba stworzyć jakieś środowisko ekstra, ponieważ doświadczyło być może przemocy, może innej krzywdy, może miało niepozaspokajane swoje potrzeby emocjonalne. I czasem mają w głowie takie coś, że teraz musimy być już super, najlepsi, że teraz to musimy stworzyć jakieś warunki wyjątkowe. Natomiast to nie o to chodzi, żeby być specjalistą od tworzenia więzi jako rodzic adopcyjny. Bardziej chodzi o to, żeby stworzyć coś, czego dziecko nie miało nigdy w pełnym wymiarze. Wspólnie spędzany czas, wspólnie spędzany dzień, zwykły dzień, wspólne przygotowanie obiadu, jeżeli dziecko jest już oczywiście na tyle duże, wspólne robienie soku z malin, lepienie pierogów, wspólne doświadczanie tego, że trawa jest miękka, a śnieg jest mokry i zimny, ale można z niego ulepić bałwana. To są rzeczy, które się wydają wręcz trywialne, ale proszę pamiętać o tym, że dziecko mogło tego nigdy nie doświadczyć. Niektóre dzieci nie wiedzą, że chleb jest w całym bochenku. Widziały go zawsze pokrojonego na talerzykach. Więc jest to wspólne z dzieckiem odkrywanie, jak ciekawy i piękny jest świat. I faktycznie trzeba być specjalistą, przyjmując dziecko drogą adopcji, ale specjalistą od poświęcania dziecku czasu. Takiej specjalności muszą się nauczyć przyszli rodzice. W związku z tym zbyt szybkie posyłanie dziecka do przedszkola albo, broń Boże, do żłobka może sprawić, że te więzi napotkają poważną przeszkodę, żeby się nawiązać. Może być tak, że dziecku to posłanie do placówki zbyt szybkie, nawet jeżeli jest to placówka po prostu przedszkolna, Może się skojarzyć z wcześniejszą placówką, z domem dziecka, w którym dziecko było. Warto wykorzystać urlop macierzyński, urlop tacierzyński. Warto wykorzystać urlop wychowawczy, jeżeli taka jest możliwość w danej rodzinie, żeby po prostu tracić z dzieckiem czas. To się wydaje może, tak jak wspomniałam, zbyt proste, ale więź adopcyjna, jak każda inna, nawiązuje się poprzez wspólnie spędzany czas. Jest procesem, którego jednym z wymiarów jest właśnie czas. Taki przykład. Pamiętam jedną z rodzin adopcyjnych, która opowiadała, że pojechali ze swoim synkiem nad morze i dziecko już było u nich kilka miesięcy. Wydawałoby się, że to jest bardzo długo. I wracają po 2 tygodniach z tego urlopu i dziecko było w szoku, że wrócili znowu do tego samego domku. Jak to? My tu już byliśmy i znowu jesteśmy. To im pokazało, że to dziecko ma w głowie taki kod, że w życiu się ciągle zmienia miejsce zamieszkania. I myślę, że może to każdemu, kto myśli o adopcji, pokazać, że potrzeba dużo czasu na to, żeby dziecko się zakorzeniło i jednocześnie poczuło się bezpiecznie w nowym miejscu i nawiązało nowe więzi.